No i kontynuuj. Zakończyłem na tym, że udało mi się pokonać tego przywódcę Orlicy jednego. I teoretycznie mam misję główną, a na razie sobie polatam trochę do tutaj tych nieodkrytych miejscówek. Może tutaj zobaczmy, co jest. Trochę daleko do tego jest. Możemy poodkrywać jeszcze parę rzeczy dodatkowych w razie co. Bo wydaje mi się, że to może być jedna z ostatnich misji już. A nie chcę później latać tylko i wyłącznie po znaki zapytania. Choć w ogóle coś dziwnie mało osiągnięć mi wpadło. Jak na razie. Bajasz legend, standardowy błąd.
虫けらみたいな。
Jak wyjść z tego? Turniej łucznictwa to jest?
もう一度伊豆 原の沖 ま で出ようかと思ってるんだ。
A nie, dobra, to jest to do skakania. Nieważne.
やめとけ。海で猛虎にやら。
なんとか今日も生き延びた。
A oni z Mongołem chyba gadają jakimś jo, czy coś. Tu jest chyba posprzątane. I tędy się chyba wyjeżdża stąd, więc weźmij, wezwijmy konia. Chodź, konik. Ulepszony konik z sakwami. Pewnie jeszcze jakieś zwoje dał się tutaj znaleźć, ale może kiedy indziej ich poszukam. O, to jest ładna ścieżka do zjechania. Więc jedźmy tędy. Mówię, jakieś znaki zapytania porobię, nie wszystkie. No ale chcę zrobić jakieś. Nie tylko misje główne, misje główne, a potem tylko i wyłącznie znak zapytania. Dlatego na razie pojadę tam, gdzie wiem, że jest znak zapytania i jest zarazem coś nieodkrytego. To jest chyba ta wyspa. Tam. Kwiatek na start. Mongołowie by się jacyś przydali, bo bym musiał sobie naładować hart ducha. Mam... Co to za skoki? Bo mam jeden punkt tylko hartu. O, są.
参る。
A koło mnie kwiatek do zebrania. Oni zawsze za trzecim razem atakują, nie wiem czemu. No i dobra, siadło wszystko. Umrze? No i git, zapici wszyscy, zbieram kwiatek. I jedziemy dalej, mam przynajmniej cały hart ducha naładowany. W razie jakby była jakaś walka czy coś, to mam H P. Dobra, metale do zebrania. Żadna muzyka. Powystrzelam ich.
Weźmy rękę. O nie. Znowu orlica.
これで逃げも隠れもできぬな。父の仇どものため己を恥ずかしめるか。
Okej. O, mogę zgładzić wodza! Wcześniej tego nie robiłem. I mogę użyć ducha. Co prawda i tak brakowało mi jedno tylko, w sensie jeszcze jedno. Musiałbym jeszcze jednego zabić. Ale zgładziłem ich. Dawno nie obcinałem głów dowódcom. Miło. I to wszyscy? Kiedy masz pełen ekwipunek, nadwyżka amunicji zmieszczona w zakwach do siodła. Zajebiście. Tak można żyć. Weźmy sobie normalne strzały. No i dobra, jedziemy dalej. Myślałem, że coś tutaj więcej będzie. Tutaj taki po prostu ich obóz mały. No ale okej. Fajnie, mogłem sobie odciąć głowę dowódcy. Pojawi się teraz ptaszek, który mnie pokieruje. Tutaj wypalone coś. No to jest po drugiej stronie, nie? Tam. No. Nie wiem, czy tędy będzie można przejść, ale chyba gdzieś tam było przejście. Ale chyba przepłynąć będę mógł. O, tam jest chyba yy, z tymi zwierzętami. Bo widzę ten konkretny kamień taki ze sznurkami na sobie. O, prowadzi mnie. Do sanktuarium jakiegoś zwierzaka. To jest foka? To jest sanktuarium fok? To jest kawałek kamienia. Znaczy kamienia, drewna. Chyba drewno. A, no drewno. Może sanktuarium krabów. Weź tą rękę.
もうこめ、また猿を。
Tego dużego najważniejsze jest zabić, tym bardziej, że tamten ma hełm.
Prawie ptaka zestrzeliłem tego. Sanktuarium Małp. Okej. Drugie sanktuarium małp. No i spoko. Uwolnijmy małpki. Proszę ja was bardzo. I odblokujmy sanktuarium małp.
母上曰くこの曲は座して吹いてはならぬとか、体を動かせと聞いたな。猿のように。
Ruszając się jak małpa. Dobra. To jest moje drugie sanktuarium małp. Najwięcej miałem chyba kotów jak na razie, chyba trzy. No i skończone. Bez wyjechania za linię. Nie chce mi się głaskać małp. Ale przynajmniej mam odblokowane.
なかなかだ。母上を真似て笛を左右に揺らせば会得できると教わったな。そういえばよく笑いながら吹いたな。
No i mam! Talizman ochrony Mashiry został ulepszony. No i fajnie. Tutaj widzę w ogóle posąg do zebrania. Znaczy ten posąg to jest to, co nie wiem, co się z tym robi. To notatki przy tym są. I kwiatek. Zakazana kapliczka. No zobaczmy, jaka teraz będzie wiadomość, ale mówię, nie wiem, na czym one polegają. Chorągwie to jest? Nie. Dobra, gdzie jest wiadomość? Tu. Stary świat przepadł, choć życie toczy się wciąż. Wyostrz zmysł, z, w, wyostrz swe zmysły, weź i opończę łucznika, stale poszukuj prawdy. Chyba, że to jest takie o do zebrania, po prostu zwój, ale wydaje mi się, że coś się z tym robi, bo nie odznacza się. Jest zaznaczone nadal i nie ukończono. Ale mówię, nie wiem, mam pojęcie, na czym to polega. To najwyżej sobie sprawdzę później po skończeniu gry na necie, jak dalej nie będę czaić, o co chodzi. Chyba że mam zestrzelić te niebieskie za pomocą łuku. Nie. Może ognistymi? Nie, to po prostu przez to przelatuję. Okej. Bo dziwnie wygląda te niebieskie. Jest ich parę. Jak to było? Weź opończę łucznika. Nie wiem, czym jest opończe. Wyostrz swe zmysły to jest właśnie chyba to.
Tam coś się świeci. Ciekawe, czy to o to chodziło. Wątpię, ale kto wie. Mówię, nie mam pojęcia, co się przy tym robi. Trzeba jakąś pozę zrobić, czy zagrać na flecie, czy coś znaleźć. Kompletnie nic. Cześć, konik. O, zapiski! Lol. Chwała tobie! Nie potrafię zgrabnie pisać, choć chroń mnie przed wzrokiem Mongołów. Chroń przed nimi moją matkę i żonę. Ukryj przed nimi moich synów i córki. Ukryj też moje zbiory, byśmy mieli co jeść. Obdarz nas swoim uśmiechem, moją, moja wiara jest nieugięta niczym diament. Składam w darze kwiaty, składam w darze wodę. Dobra. Zobaczmy, co tam jest przy ognisku w takim razie. Jeśli dowiem się, jak tam przejść. Ale może coś jeszcze na tej wysepce być. Tam jest chyba ten statek z początku gry. Ja w to nigdy nie grałem. Ani nie oglądałem u nikogo. Ale sam, znam samą sobie, w sobie grę z bycia. A, i dodatkowo czekam na siedemnastą, bo będzie pokaz Bethesdy, który sobie chętnie obejrzę. Będą pokazywać yy, remaster Obliviona. Już za godzinę trochę ponad. O, kolejny ptaszek. Już kiedyś pisałeś mudę i chyba pytałem się, co to znaczy, a ty mi odpowiadałeś, ale nie pamiętam. What is mude? A, dobra, nieważne. Wiem, co to jest mude. Więc dzięki za info. Dobra, mogę tu przejść? Chyba nie. No i miło. Tak trzymaj. Tu jest turniej łuczników? Tak, turniej łuczników. Mogłem spróbować złoto zrobić tym razem. Otworzę sobie.
Ulepszę sobie ten. Znaczy ulepszę sobie, ustawię sobie ten do łucznictwa medal. Nie wiem za co on jest. Na razie tu weźmy. Tu weźmy. Błogosławieństwo jeleni Akami. Podczas celowania z łuku namierzenie głowy... Namierzenie głowy celu zajmuje dwie i pół sekundy. A, okej. Spoko. On był chyba jednak nie w złotych, a tych drugich. Normalnych. To zobaczmy ten mały w takim razie. To szybsze naciągnięcie i te ulepszone. Gdzie będą do łucznictwa? Wyżej czy niżej? Dobra, tu są. Koncentracja mam zero przecinek osiem sekundy. To weźmy. I weźmy sobie na mm, szybkość ponownego załadowania broni. I może się uda tym razem złoto. zero przecinek osiem sekundy to może nie jest mega, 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 mega sporo więcej. No ale jeszcze tutaj mi dodadzą się dwie setne. Za zdobycie srebra. To może teraz się uda. W takim razie. Chociaż to srebro na początku zrobić, żeby mieć trochę więcej czasu. Wszędzie jest taki sam czas do zrobienia. Ej, może się uda złoto pierwsze.
どの海賊よりもうまいじゃねえか。
Pierwsze złoto. No i spoko. Czyli mam teraz jeden jeden sekundy. Ciekawe, czy jest coś tutaj jeszcze, mogę tutaj zaznaczyć. Dobra, zobaczmy, czy coś tam jest. Może bym poleciał do kolejnych turniejów. I podobijał złoto wreszcie. Z nich. Nie wiem, czy to są wszystkie. Czy jeszcze jakieś będą mi brakować? Chyba tędy będzie trzeba przejść. Źle się w ogóle tam przypłynąć, a nie, że morze mnie zeżre. Bo fale mnie odpychają na przykład. Ale nie wszystkie widzę. Dobra, i zobaczmy, co tutaj będzie. Może jakaś chorągwia samotna? Sakajów. No jak nie, to każdy miał odkrytą całą mapę.
Bo znaku zapytania raczej tu nie będzie. A dalej się już przeteleportuję. Nie ma tu chyba nic. Okej, jestem nawet dalej niż chciałem pójść. W jakichś pobocznych wysepkach jestem. To może pójdźmy sobie tutaj? Ale szybką już podróżą, no nie będę jechać na piechotę. Na górę tutaj. I to jest chyba filar, z tego co kojarzę. To jest chyba coś, co zebrałem kiedyś, co mi się nagranie zrypało, że dźwięk nie było słychać, nagrywałem od nowa.
これほど早く灯籠 を 射 抜 いた やつはこれまで。
Ja nie wiem, jak tu się wchodziło. Ale to jest chyba to.
弓を扱う姿見たことないぞ。
Chyba mam po prostu zejść na dół. No. Dobra, nie o to mi chodziło, to konkretnie. No teraz sam się chyba powinien regenerować, nie? Tak, dobra. Nie ma co tracić. Hartu ducha. Cześć, prosiak! Kippohaj, witam. Na strumyku z Ghosta. Nie za długim, ale nadal z Ghosta. Co tam? Czyli wiosenne porządki skończone. Tak, to jest filar. Jak tam Wielkanoc ci minęła? Ja na obiad miałem resztki z Wielkanocy. A dokładniej żurek. No i jest filar. Nieśmiertelna nadzieja, wcio- wciąż czuć od niej zapach długowiecznej wisterii. Dobra, kolejny jakiś znak zapytania? Hmm. To jest okryte, odkryte? Jest takie szare. Tylko nie wiem, czy to jest kwestia mgły, czy nie odkrycia, ale chyba mgły. Tu bym mógł polecić w takim razie. U mnie babki nie było, sałatka była. Ale nie jadłem. Ja zawsze głównie na żurek czekam. Cały rok. Tak samo jak na barszcz. Jeśli mówimy o innych świętach. Może ich wezwę po prostu.
いざ勝負。
Jakiś pies tutaj leciał. Oki. U mnie właśnie zawsze był. Dlatego zawsze to jest jedna rzecz, na którą czekam.
Ja białej kiełbasy nie lubię, a u mnie są dwie białe kiełbasy. Były. W chrzanie i w piwie. Robiona. O, ktoś tutaj do uratowania jest. A, tutaj. Pozbieram sobie wszystko. Czyli nic. Cześć, Kupson! Witam również.
逃がしてやる。
Znowu mu ręka wsiąka w dyby.
木の箸が食い込んで痛かった。死を覚悟していたよ。
安全なところへ。抜かるでないぞ。
No i miło. Nie dostałem chyba od niej nic. Nie to. To miało być. dwadzieścia metrów w tą stronę. I czy coś tutaj jest do zebrania? Tak by się przydał pokazujący. Ale zróbmy na razie tak. Niby parę metrów dalej na mapie zaznaczona, tutaj sto metrów. Znaczy parę... Troszkę dalej zaznaczone na mapie. A tu sto metrów już. Ale nie ma tu chyba nic. Choć... Te dzwoneczki to są chyba chorągwie, jak dobrze mówię. Takie dzwoneczki tutaj było słychać chwilę temu. No da-, dalej słuchajcie. Nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale kojarzę, że to są chorągwie. Więc jak tak, no to mogę sobie ją zebrać. Chyba Mongołowie gdzieś tu są. No, słuchajcie bardziej. Dobrze mówię, to jest chorągwie, nie? Tak, jest chorągwia. Muszę po nią doskoczyć. Chorągwie Sakajów. No i spoko. Tutaj bym poleciał, ale tutaj też się przeteleportuję. Żeby nie robić dodatkowych metrów. Mówię, na te turnieje łucznictwa bym poszedł, których nie zrobiłem złota. A ten jeden medal faktycznie mogę sobie zostawić, co mi zwiększa koncentrację. Oj, przejście tam będzie trudniejsze, niż myślałem. Konik. Przy okazji wolałbym, żeby był dzień.
O, małpy były? O, Mongołowie. To ładnie tak ustawieni na dodatek. Myślałem, że wszystkich jednym strzałem będę mógł zestrzelić. Umrze od tego? Bo coś H P mu się nie pokazało. O. O, jeden nawet tam się czołga jeszcze. Mówię, tak ładnie się ustawili. Pozyskiwałem strzały. No ja chcę zejść jakoś tam na dół. To jest w ogóle ten most... O, do konia wleciało. Sporo tych strzał wleciało. Mam dwadzieścia dziewięć strzał, jadąc na koniu. Ale właśnie, tutaj mogę trucizny, trucizny jeszcze pozbierać. Tym bardziej, że mogę jeszcze do plecaka je pozbierać, więc bierzmy ich jak najwięcej się da. Bo jednak nieczęsto są pola z truciznami. Fajnie jakby dało się zaznaczyć gdzieś na mapie znacznik własny z opisem. W sensie taki stały znacznik, że mógł zaznaczyć na przykład tutaj są właśnie te zatrute strzałki. Dobra, to nie było do zebrania. Sporo ich można mieć. Mogę pozbierać ich trochę i mogę jechać tam, gdzie chciałem. Dobra, tego już mam full. Czyli tylko te żółte kwiatki zostały. No i czerwone. Ale czerwone to nie trutka. Dobra, mam wszystkie. No to jedziemy tam, gdzie zaznaczyłem. Ile ich mam? Po osiem. No tutaj mi brakują teraz zapalające strzały i te wielkie strzały. Kwiatek. Widziałem też na prawo kwiatka. Tutaj gdzieś. O, tu jest. Mówię, też spoko zbierać, będę miał wtedy wszystkie ubrania. Będę mógł sobie zrobić całkowite sto procent. O, jest coś! Mm, znowu to. Ale przynajmniej mam odblokowane coś na mapie, no ale nadal nie wiem, na czym to polega. Te kapliczki. Ale zbierzmy. Jesienią owoc dojrzewa do zebrania. Obcy oraz syn. Chłopcze, uszanuj ojca, pokaż siłę swej broni. Ej! Czy to jest odwołanie do God of War'a?
Jest dosłownie ręka, też taka była w God of Warze ręka na y, pniu i jest koło siekiera obok. To jest odwołanie do God of War'a? Tego z dwa tysiące siedemnastego? osiemnastego? No ten, co się po prostu nazywa God of War. Albo niektórzy nazywają God of War cztery. Mówię, nie wiem, co się robi poza tym. Ale to na to wygląda. Jakby to było odwołanie do tego. Może z jakiegoś powodu wszystkie są odwołaniami do innych gier. Tutaj będę mógł pojechać sobie. Potem to się by przydało zrobić, to i tu przejechać. I będzie git wtedy. Po przejechaniu tego tu. Dobra. Jedziemy dalej. W takim razie. I ten turniej, mówię, łucznictwa bym jeszcze zrobił sobie. Bo dwa są niedaleko mnie. Turnieje. O, biją się. Mongołowie z... Ale podkręcona strzała. Chyba bili się z... Zapomniałem, jak oni się nazywają ci ludzie. O, jakiś domek jest. To mogę go odwiedzić przy okazji. Zobaczymy, co w nim będzie. O, jest ktoś.
あの 声が離れない。
Uta. Jakaś misja poboczna?
大事ないか。
行善をご存知でしょうか。召しの語り部です。
知っておる。
Mhm.
あやつはこの世のものではないという噂もあるな。
語りが恐ろしく、あの声も人のものではありません。そして槍川の火の少量という伝承。途中で逃げ出してしまいましたが、どう終わるのでしょ
その語りは知らぬ。だが皆の望みとなるような蝶だろうな。行善にあった折に聞いてみるとしよ
う。よろしいのですか。困っている者は大勢いるのに。
Okej. Czyli to jest po prostu do trybu legend, nie? Chyba. Tak jak kojarzę, to ta osoba to jest z trybu legend. I pasuje jeszcze przy okazji wygląd tych miliarda kartek. No chyba, że nie. Ale okej, jakiś domek znalazłem.
Żadnych zwoi ani nic tutaj chyba nie ma. Mimo że mogli się tutaj do nich teleportować, więc zróbmy to. Zaliczmy, mówię sobie, na złoto. Jak najwięcej się da. Oj, w bok trafione. Gdyby nie to, by zaliczyło mi. A tak mam chyba gorzej niż miałem. Albo może lepiej. Ale w każdym razie nadal za mało. Więc jeszcze jedna próba. No mówię, gdyby nie ten mis. Weźmy sobie od jednej strony, zacznijmy, a nie że kierować dalej.
弓はあったか。
Trochę za długo tam czekałem. Blisko! Jedna dziesiąta, come on, no. Aj, bo przy jednym miejscu za długo trochę celowałem. Ale potem będę miał kolejne jedną dziesiątą sekundy dłużej trwania.
隠れ家の番に向いてそうだ。
Siedzi!
弓はあった。
Złoto. Talizman koncentracji ulepszony. Mówię, poskaczę sobie od jednego do drugiego. I fajnie było zrobić jeszcze tą misję główną poza tym.